Hej, cześć, witam się z Wami w nowym filmie na moim kanale. Witam się z Wami w wrap-upie, czyli podsumowaniu czytelniczym grudnia, bo wypadałoby zakończyć ten rok jakoś, powiedzmy, trochę z przytupem, więc chyba bez zbędnego przedłużania po prostu przejdę do pokazywania Wam i mówienia troszkę o tych książkach, które przeczytałam w grudniu. Mam tutaj swój magiczny zeszycik, w którym sobie zapisuję wszystkie przeczytane książki. I w grudniu przeczytałam ich 12, co dało mi ogólnie książek poznanych w 2024 roku 130, więc myślę, że jest to naprawdę bardzo spoko wynik, a już same 12 książek w ciągu miesiąca to jest naprawdę wow. Także <clears throat> ja jestem naprawdę pod wrażeniem swoich umiejętności. Także chyba bez zbędnego przedłużania po prostu Wam opowiem o tych książkach. Zacznę sobie od trzech tytułów, jeśli dobrze policzyłam, od trzech tytułów, które miałam z biblioteki. Więc tak, na pierwszym miejscu mamy Kazalnicę, niestety autorki nie pamiętam, bodajże Katarzyna Jagiełło, ale chyba to było nazwisko dwuczłonowe, także Was przepraszam, ale tu wam wklejam okładkę. Jest to taki kryminał-thriller polskiej autorki, to jest w ogóle debiut literacki i jest to książka dość mała gabarytowo, bo ona chyba ma około 120 stron, jeśli dobrze pamiętam. No nie, między 100 a 200 w każdym razie. I jest to też książka autorki regionalnej tutaj właśnie z okolic Dolnego Śląska, także dodatkowy atut. I ja właśnie ze względu na to sięgnęłam po ten tytuł, ale troszkę się rozczarowałam, ponieważ liczyłam na coś naprawdę dobrego i ta książka była ok, była ciekawą odskocznią, była przyjemną odskocznią od całej rzeczywistości mnie otaczającej, ale nie zapadła mi na tyle w pamięci, żebym ja była zachwycona tym tytułem, żebym ja w ogóle, wiecie, mogła polecić tę książkę wszystkim, wszystkim miłośnikom kryminałów, no bo tak nie było. Ta książka była po prostu okej, bez szału, okej i tyle. Także tak. Jeśli mam być szczera, to nie za wiele z niej już pamiętam, także trochę przypału, no ale co zrobić. Następną książką mamy Kiedy umrę, zjesz mnie kocie i jest to książka, która właściwie odpowiada na pytania, takie najgłupsze nawet pytania, jakie mamy czasami w głowie, a dotyczą one pracy osób zajmujących się zwłokami i właściwie przeprowadzaniem ludzi na tamten świat, że tak to powiem. Tak, czyli mamy tutaj grabarzy, tych makijażystów takich pogrzebowych, nie wiem, jak to określić. W każdym razie chodzi właśnie o to, no i tutaj autorka właśnie odpowiada na różne pytania, na przykład, czy koty właśnie mogą po naszej śmierci nas zjeść, czy są do tego zdolne, albo czy ktoś może nagle ożyć, chociaż został stwierdzony zgon i zatrzymanie akcji serca. No to są takie ciekawe rzeczy i ta książka naprawdę jest ciekawa. Ona jest dość starsza z tego, co wiem.
Więc nie wiem, czy gdzieś można ją dostać, oprócz jakichś bibliotek albo jako książkę używaną. Aczkolwiek polecam, bo jest to naprawdę przyjemna lektura i myślę, że warto poświęcić jej czas. No i czyta się bardzo szybko. Także super. Ja akurat swój egzemplarz miałam z biblioteki, także tak też go, że tak powiem, zdobyłam. Oraz mamy, słuchajcie, taką książkę Mężczyzna o pięknym głosie. I jest to kolejna książka popularno-naukowa. Jest to książka terapeutki, która zajmuje się właśnie terapiami i też rozmawia ze swoimi pacjentami. Jest to właściwie taki zbiór takich najciekawszych przypadków z jej kariery, ponieważ mamy na przykład kobietę, która przyszła ze swoim mężem na terapię. Swoim mężem, dobrze powiedziałam? Ze swoim mężem, tak. A w trakcie, i wiecie, terapeutka kompletnie jakby nie przewidywała, że coś się mogło wydarzyć tutaj, wiecie, no przyszła kobieta z mężczyzną, jakby tutaj rozmawiają, rozwiązują swoje problemy, po czym się okazało, że ten mężczyzna nie jest mężem tej kobiety. Także no naprawdę coś ciekawego. No i też oczywiście był tytułowy Mężczyzna o pięknym głosie, który miał bardzo piękną barwę głosu, no ale jednak miał trochę przebojów w swoim życiu. Także no książka również uważam, że warta poznania, warta uwagi, ale nie porwała mnie w 100%, tak to powiem. Także tak. Teraz już mogę przejść do książek, które mam fizycznie, więc tak, zacznę sobie może od kryminału, thrillera. Mamy tutaj Głód Idy Sol i jest to debiut literacki autorki. Książka, która łączy w sobie wątki kryminalne, thrillerowe, odrobinę obyczajowe, ale również historyczne, ponieważ tutaj autorka odwołuje się do Wielkiego Głodu na Ukrainie, który to właśnie zapanował i no cóż, i powiem Wam szczerze, że ta książka mnie bardzo mocno zafascynowała i natchnęła do tego, żebym ja się zaopatrzyła w swój własny egzemplarz książki Wielki Głód, czy Czerwony Głód? W każdym razie, ja tę książkę tutaj sobie postawiłam ostatnio gdzieś na półce, ale za cholipkę nie pamiętam gdzie. A nie, ona tam leży. Dobra, okej, w każdym razie tak. W każdym razie tu Wam wklejam okładkę. Zafascynowałam się właśnie tym tytułem i postanowiłam się zaopatrzyć w swój egzemplarz tamtej książki, bo chciałabym poszerzyć troszeczkę swoje horyzonty i swoją wiedzę w tym temacie, także będę na pewno tamtę książkę czytać. Myślę, że jeszcze w tym roku, przynajmniej w sensie w 2025, taki mam bardzo ambitny plan i takie mam chęci po prostu. A wracając do tego tytułu, książka jest ok. Jak na debiut jest naprawdę ok, jest poprawna. Momentami odrobinę ciężko się czytało, co przyznaję. W ogóle ta czcionka troszeczkę jest męcząca, więc jeżeli ktoś nie lubi dość małych literek, no to tutaj będzie się męczył podczas czytania, umówmy się. No i też jeżeli ktoś nie lubi białych stron, no to jest po prostu dla niego tragedia istna, zwłaszcza czytanie przy sztucznym świetle, to jest w ogóle przy jakimkolwiek świetle to jest dramat. Także No w sensie, wiecie, że się odbija, że po prostu światło odbija się od kartki i razi w oczy. Także tak. No, ale książka jest ok. Myślę, że mogę ją polecić. Ale jeżeli szukacie czegoś, co naprawdę dostarczy Wam super wielkich, gigantycznych emocji, jeśli chodzi o kryminał, to raczej szukałabym dalej, po prostu. Literatura troszeczkę młodzieżowo-dziecięca i zacznę sobie od książki świątecznej. Mamy tutaj Emi i Tajny Klub Superdziewczyn idą święta. Książka, którą bardzo chciałam nadrobić, ponieważ prawie 2 lata temu, właściwie już ponad 2 lata temu, czytałam Emi i Tajny Klub Superdziewczyn Magia Świąt. I tamta książka była bardzo przyjemna, po prostu była dla mnie bardzo przyjemną odskocznią podczas świąt. Więc z chęcią zabrałam się za tamten tytuł. A jakiś czas później znalazłam sobie na promocję właśnie ten tytuł i postanowiłam go sobie zakupić. No i tak ta książka czekała, czekała i czekała i się doczekała. Także bardzo się z tego cieszę. Ja ją przeczytałam, to jest naprawdę bardzo przyjemna książka dla młodszej młodzieży, która no, przede wszystkim tutaj opowiada właśnie o współpracy, o magii przyjaźni, o tym, jak przyjaciele mogą się nawzajem wspierać i jakie super rzeczy można razem robić i tworzyć. To jest naprawdę coś super. Sama czuję się zainspirowana tym, co się tutaj działo i o czym tutaj czytałam. Także trochę zazdroszczę tej młodszej młodzieży, że jakby wiecie, mogą sobie bez przeszkód czytać te książki, a ja mogę również, aczkolwiek troszeczkę się na mnie krzywo patrzą. No cóż, w każdym razie polecam. Unordinary, tom numer 2, Uru-chan i jest to kontynuacja Unordinary tomu pierwszego, który zakończył się cliffhangerem, że tak powiem, i zakończył się tak, że ja po prostu miałam takie, co się w ogóle wydarzyło? Przepraszam bardzo, ja potrzebuję kontynuacji na już. Dlatego nie mogłam się doczekać kontynuacji i kontynuacja to mnie dotarła, także bardzo, ale to bardzo się z tego cieszę. I od razu mogę Wam powiedzieć, że zakończenie tego tomu również jest zaskakujące, chociaż nie jest aż tak zabójcze, jak w porównaniu do tomu pierwszego, ale i tak jest ciekawe i tak bardzo, ale to bardzo chciałabym, wiecie, już mieć tom trzeci i go przeczytać. Także tak, czekam z niecierpliwością. Wiem, że on jest dostępny na Webtoonie i można go sobie przeczytać, ok, ale ja jednak wolę jakby wersję papierową. Także czekam z niecierpliwością i mam nadzieję, że spodoba mi się równie mocno co tom drugi. Przejdę sobie teraz do książek obyczajowo-romantycznych, a właściwie takich bardziej obyczajowych bym powiedziała. I mamy tutaj 3 książki świąteczne, ale zacznę sobie od tej w ogóle nieświątecznej. Desire or Defense, Lee Brunner, romcom z hokejem w tle, czyli tom pierwszy cyklu.
Książka, po którą ja postanowiłam sięgnąć, bo miałam akurat bardzo dużą ochotę na jakiś, wiecie, taki romans hokejowy, który mnie wciągnie, który mnie całkowicie zaangażuje i rozkocha w sobie. I tak też się stało, bo słuchajcie, Lia Brunner ma bardzo dobre pióro, bardzo ciekawie tworzy swoich bohaterów, no a tutaj mamy jeszcze dodatkowo motyw Grumpy and Sunshine, także sami rozumiecie, ja jestem po prostu zakochana. Nie dość, że Grumpy and Sunshine, to jeszcze właściwie jest tutaj, jak się nazywa tam, Enemies to Lovers właśnie. Zapomniałam, jak to jest po angielsku, chciałam powiedzieć Hate Love. W każdym razie chodzi o Enemies to Lovers, także słuchajcie, ja jestem tym bardziej na tak. Mam kolejne tomy tego cyklu i już się nie mogę doczekać, aż je przeczytam, bo podejrzewam, że będą równie świetne. I słuchajcie, trzy świąteczne książki. K.K. Smith, 25 grudnia, książka, w ogóle to była moja pierwsza książka świąteczna, jaką przeczytałam w tamtym roku i powiem Wam, że ja jestem absolutnie zakochana, bo ta powieść jest świetna. Ta powieść jest po prostu świetna i myślę, że na pewno w tym roku chciałabym sobie do niej wrócić, a przynajmniej fragmentarycznie, bo sobie pozaznaczałam troszkę. Także tak, tutaj jest historia dziewczyny, która jest bardzo przeciwna świętom i w ogóle świętowaniu i nie cierpi świąt, nie cierpi tej atmosfery, muzyki, wszystkiego. I paradoksalnie pracuje w agencji zajmującej się właśnie poniekąd organizacją świąt. Także naprawdę praca idealna, można by rzec. I tutaj mamy również motyw Enemies to Lovers oraz Grumpy and Sunshine, także ja jestem absolutnie na tak i myślę, że dlatego ja się zakochałam tak w tej książce. No i jeszcze ten wątek świąteczny. Jak dla mnie bomba. Także polecam. Magdalena Witkiewicz i Uwierz w Mikołaja. Książka, którą ja chciałam bardzo przeczytać, ponieważ jest film na Netflixie i ja chciałam też go obejrzeć, ale generalnie rzecz biorąc ja bardzo lubię pióro Magdy Witkiewicz, dlatego też postanowiłam, że sobie się wezmę za ten tytuł i się wzięłam i przeczytałam i to była naprawdę bardzo przyjemna lektura, bardzo fajna przygoda po prostu świąteczna przed świętami. Film też oglądałam, film... No nie wiem, szczerze mówiąc, chyba jednak jestem fanką bardziej książki mimo wszystko, pomimo tego, że w filmie gra Agnieszka Więdłocha, którą uwielbiam, no to jednak wolę książkę. A książka jest naprawdę bardzo przyjemna, szybko się czyta, przyjemnie, także dla lubiących powieści obyczajowe polskich autorek zdecydowanie polecam. I ostatnia książka świąteczna, Aleksandra Rochowiak, Uwierz w cuda, i jest to w ogóle zeszłoroczna premiera. I jest to książka, którą ja przeczytałam, bo poczułam się zachęcona kilkoma opiniami na Instagramie.
Książka, która łamie serce, książka, która jest cholernie ciężka i ja szczerze mówiąc czytałam ją dosyć długo, chociaż ona nie jest, wiecie, jakaś najgrubsza. Ja ją czytałam dość długo, bo po prostu czułam bardzo ten duży ładunek emocjonalny i czułam się źle momentami. I miałam w głowie bardzo, bardzo dużo myśli, bardzo dużo lęków dotyczących właśnie, powiedzmy, swojej sytuacji życiowej, czytając tę książkę. Więc no, bo tutaj no, temat poruszany przez autorkę nie jest dość łatwy, ponieważ mamy tutaj temat rodzicielstwa, a właściwie chęci posiadania potomstwa, a jakby niemożność posiadania tychże dzieci z różnych względów, czy to ze względów finansowych, zdrowotnych, czy też po prostu, wiecie, różne są przypadki, kiedy jedno chce, a drugie nie chce, to wtedy, wiecie, się ludzie zastanawiają, co właściwie zrobić. No tutaj jest no, ciężka jest ta książka, chociaż tutaj mamy ten klimat świąt w tle, jednak on sprawia, że gdzieś tam człowiek się uśmiecha na samą myśl i wiecie, jest taki, że okej, są zaraz święta, będzie przyjemnie, będzie pięknie pachniało po prostu, wiecie, ciastami, choinką, wszystkim, a jednak gdzieś tam w tle czai się właściwie taka ludzka tragedia, także książka dobra, słodko-gorzka. Myślę, że jeżeli lubicie takie klimaty, to Wam mogę polecić ten tytuł. Książka też jest w ogóle dobrze napisana, także to też jest dodatkowy atut i ma ciekawych bohaterów, którzy mogą momentami się wydać odrobinę wyidealizowani, aczkolwiek ja powiem szczerze, że wierzę i wiem, że istnieją naprawdę tacy ludzie, także tutaj akurat bym się do tego nie przyczepiała, także generalnie rzecz biorąc, uwierz w cuda, polecam. Się rozgadałam. Ostatnie dwie książki przeczytałam, słuchajcie, dwie klasyki. Opowieść wigilijna Dickensa, czyli to był drugi raz, kiedy właściwie czytałam tę książkę i powiem Wam szczerze, że chyba sobie tak zrobię, że po prostu co roku będę sobie czytać właśnie opowieść wigilijną przed świętami lub w okresie świątecznym. Ja tę książkę sobie właśnie przeczytałam drugi rok z rzędu właściwie, bo za pierwszym razem czytałam ją zaraz po jej zakupie, też przed świętami, no i w zeszłym roku. Także tak to wygląda. A słuchajcie, w tym roku się zaopatrzyłam jeszcze w jedną książkę świąteczną, taką klasyczną, czyli Dziadek do orzechów Ernsta T. A. Hoffmana. I jest to również takie piękne wydanie ze świata książki z barwionymi brzegami i w ogóle w twardej oprawie, no coś pięknego. Także ja jestem absolutnie fanką tych wydań, to przede wszystkim, ale też tych historii. I jakby opowieść wigilijna, nie muszę tego chyba nikomu przedstawiać, tak samo właściwie Dziadka do orzechów, aczkolwiek tego jestem większą fanką niż tego, bo powiem szczerze, że Dziadek do orzechów gdzieś tam w mojej głowie wydawało się, że będzie to troszeczkę inna historia, troszeczkę, jakby Wam to powiedzieć, taka Też może to były bardziej moje takie odczucia, dość błędne oczywiście, bo mi się wydawało, że ta książka będzie bardziej taka przytulna w tym sensie takim świątecznym, jeśli mogę tak to określić. No po prostu myślałam, że ta książka będzie inna, a okazała się w ogóle trochę daleko od tego, co sobie myślałam. Czy to źle? Nie wiem. W pewnych aspektach być może, ale mimo wszystko uważam, że jest to dobra książka, bardzo ciekawa książka w ogóle, żeby sobie ją przeczytać, jeżeli chcecie zacząć na przykład przygodę z klasyką literatury, bo myślę, że gdzieś tam też ten tytuł po prostu będzie się dobrze czytało, więc tak. Ja przeczytałam, aczkolwiek jestem większą fanką opowieści wigilijnej niż Dziadka do orzechów. Mimo wszystko jednak na pewno sobie w tym roku przed świętami przeczytam oba te tytuły raz jeszcze. Także w tym wrap-upie podsumowaniu miesiąca to by było chyba na tyle. Dajcie mi znać w komentarzach na dole, czy czytaliście któreś z tych książek lub czy macie je w planach. Możecie mi też napisać, czy podobały Wam się te książki na przykład. A jak nie, to też mi to napiszcie. Także ja się już z Wami będę żegnać. Trzymajcie się ciepło i trzymajcie się zdrowo. Robi się coraz cieplej, jest coraz piękniej. Także super. Czytajcie dobre książki i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!